Ona wtedy szalała, kiedy ja byłem w pracy, a ona niby na uczelni. No uczelnia wiadomo, sypialnia.
Ja chodzę do kościoła, tacy u mnie nie mają czego szukać.
Chodziło przede wszystkim o to, że po prostu chciał częściej niż ja bym chciała.
Wiesz co, Paulina? Pokazałam babci kasetę wideo. Babcia doszła do wniosku, że ciacho z tego derylo.
Dzień dobry. Panu dzień dobry. Ewa Bakalarska, dzień dobry. Czy myśleliście kiedyś o swoim związku z chłopakiem?